Mamy kolejny piękny dzień i niestety kolejny dzień bez porannego tweetobrania. Jak pewnie się zorientowaliście, no prawdopodobnie moje drogi z Idź Pod Prąd się rozeszły. Nie będę tutaj prał brudów, nie o to chodzi, ja cały czas staram się stać w prawdzie. Idę za Jezusem. Takie, tak, ta, tak oceniam każde swoje działanie i tego się trzymam. Chcę dalej mówić to, co mówiłem w porannym tweetobraniu. Uważam, że wiele rzeczy jest zbieżnych, zdecydowana większość rzeczy jest zbieżnych z tym, co mówi Idź Pod Prąd. Jeśli chcecie dalej, żeby Michał Szczukiewicz mógł mówić, to możecie mnie śledzić. Ja jestem teraz na Twitterze, mam oczywiście YouTube'a dostępnego, prawdopodobnie tam się będziemy mogli zobaczyć. Będę Was informował na Twitterze. Ta informacja pojawi się bardzo szybko. Ja myślę, że pierwszy program jakiś poranny na żywo, który omówi sytuację tak, jak do tego zdążyliście się przyzwyczaić, jeszcze w tym tygodniu. Muszę parę kwestii technicznych tylko rozwiązać. Dziękuję Wam pięknie za dotychczasowe wsparcie, za dotychczasową też przyjaźń, bo wielu z Was znam, wielu z Was jest moimi braćmi i ja tej oceny oczywiście nie zmieniam. Lubię dyskutować, będę dalej dyskutować, będę się spierać na różne tematy i robię to dla dobra ogółu. Nawet jeśli się mylę, to się przyznam, że się mylę. I będziemy dalej pracować z tym ogółem. Ja będę pracował nad tym, żeby działać dla wolności, dla prawdy. No i dla Jezusa. Dzięki wielkie. Do usłyszenia wkrótce.